Witajcie na kanale wojwachbricks. Dzisiaj przyjrzymy się i przetestujemy zestaw Lego Technic 42124 Łazik terenowy. Zestaw zawiera 374 elementy i kosztuje 599 zł i jest to najmniejszy zestaw z rodziny Control Plus. Będziemy mogli nim sterować do przodu, do tyłu, skręcać. Jego długość to jest 28 cm, wysokość 13. Jeśli chodzi o oczekiwania od tego zestawu, to ma być on po prostu szybki i zwinny. Lego również na swojej stronie zachęca do robienia nim akrobacji, więc na pewno przetestuję prędkość, przetestuję pokonywanie przeszkód, podjazd pod górę, jak również spróbuję nim skoczyć w dal i zobaczymy, jak się wtedy zachowa. A w pudełku znajdziemy 3 woreczki z klockami, 4 opony, no jak na taki mały zestaw to nawet spore. Mamy blankiet naklejek, niestety nie były zabezpieczone, więc są trochę powyginane. Mamy jednego huba i dwa średnie silniczki. No i oczywiście instrukcja, nie za gruba. Zobaczymy, ile będzie etapów budowania. 128. Także zabieram się za budowanie i zaraz się widzimy z powrotem. I łazik terenowy jest już zbudowany. Tak oto się prezentuje. Obok jak zawsze macie standardowego ludzika Lego, żebyście mieli odniesienie co do wielkości zestawu. Za chwilkę sprawdzimy go, jak sobie radzi, pokonując przeszkody, podjeżdżając pod górę i zobaczymy, czy jest na tyle szybki, żeby nam skoczył w dal. A najpierw przyjrzyjmy się mechanice. Nie ma tutaj za dużo tej mechaniki, to może przejdźmy najpierw do napędu. I jeśli chodzi o napęd, to tutaj z tyłu mamy osadzony silnik, który jest odpowiedzialny za wprawianie w ruch naszego łazika. Bezpośrednio do silnika podpięte jest duże koło zębate, które przechodzi od razu do koła zębatego osadzonego na dyferencjale i to wszystko nam wprawia w ruch całą tylną oś. Napęd mamy tylko na tylną oś i mamy tylko jeden średni silnik, więc moje przekonanie, że on będzie rzeczywiście bardzo fajnie podjeżdżał pod górę i pokonywał przeszkody, już troszeczkę zgasło. No ale za chwilkę sprawdzimy to, jak to wygląda. Drugi silnik mamy osadzony z kolei tutaj na przodzie. On jest odpowiedzialny za skręt kół. Bezpośrednio z silnika wychodzi, jest połączony akslem, który jest połączony, nie wiem, czy tutaj będzie widać, o tutaj z naszą dwójeczką i ona w momencie, jak przekręca się w prawo bądź w lewo, wprawia nam w ruch nasz skręt kół.
Jeśli chodzi o amortyzatory, z przodu mamy dosyć spory zapas, mocne ugięcie, no i mamy też mocniejsze amortyzatory niż z tyłu. Z tyłu z kolei ten zapas jest dużo mniejszy i tak on sobie działa. Minusem jest niestety to, że ta przednia część jest zamontowana w ten sposób, że potrafi nam się ona odgiąć również podczas jazdy i wypinają nam się te aksle od kabiny i trzeba wtedy je wpiąć i z powrotem docisnąć tutaj tą naszą kabinę. Jeśli chodzi o aplikację do sterowania, to mamy tutaj dwie możliwości. Albo sterujemy sobie jednym joystickiem przód, tył, prawo, lewo, albo na dwóch joystickach, czyli lewym joystickiem skręcamy, prawym joystickiem sobie jedziemy do przodu, do tyłu. W opcji pierwszej mamy jeszcze, tutaj mamy hamulec, pedał hamulca, no i mamy takie jakieś dziwne odgłosy. Na stole Wam nie pokażę, jak to działa, bo jest na tyle zrywny i szybki, że zaraz by mi po lekkim uruchomieniu od razu zjechał i spadł ze stołu, więc przenieśmy się na podłogę i zobaczymy, jak on sobie radzi. I sprawdźmy, jak sobie radzi przy podjeździe pod wzniesienie. No, bardzo słabiutko. Mamy nachylenie raptem 17 stopni i w momencie, kiedy nie ma rozpędu, to w ogóle w tym momencie ja cały czas naciskam, żeby jechał do przodu. Już aplikacja, widzę, samodzielnie przez przeciążenie go sprowadza na dół. Zobaczymy z lekkiego rozpędu. Z lekkiego rozpędu nam trochę podjedzie i automatycznie aplikacja powoduje, że nam daje wsteczny i zjeżdża w dół. Teraz sobie zobaczmy, jak nam skoczy. Niestety myślałem, że będziemy mogli dać większe wzniesienie do skoków, ale niestety musi być dosyć nieduże, więc spróbujemy go rozpędzić. Także też prędkość nie jest na tyle wysoka, żeby nam wyskoczył jakoś do przodu. A teraz zobaczmy, jak sobie poradzi przy przejeździe przez przeszkody. Ale z tego, co widać, to się odbija oponami, czyli raczej większych przeszkód nam też nie będzie pokonywał. Zobaczmy jeszcze, czy przez książkę nam przejeżdża.
Czyli tak, na pewno on jest bardzo szybki, tak jak widzicie, jest dosyć zrywny. Zaraz zobaczymy. Skręt ma dosyć mocny, więc też można sobie fajnie na jakichś torach nim jeździć, ale ze względu na to, że jest jeden silniczek tylko, więc no niestety on nie daje rady, jeśli chodzi o kwestię podjazdów pod jakieś wzniesienia, pokonywanie przeszkód, czyli na dosyć płaskim terenie możemy nim rzeczywiście bardzo szybko sobie jeździć, ewentualnie robić jakieś wyścigi. Podsumowując, jest to bardzo fajny zestaw, jeśli chodzi o kwestię ścigania się na dosyć płaskich terenach. Można sobie robić jakieś ciekawe zawody i myślę, że tutaj przyniesie dużo frajdy. Trochę więcej się od niego spodziewałem, jeśli chodzi o pokonywanie przeszkód, podjazd pod górę. Myślałem, że rzeczywiście przy takiej prędkości będziemy mogli sobie nim skoczyć w dal, ale widzieliście, jak to się skończyło. Raczej zjechał nam z tej skoczni niż skoczył do przodu. Oczywiście jestem ciekaw, jakie są wasze odczucia odnośnie tego zestawu, także piszcie i dzielcie się nimi w komentarzach. Zachęcam do subskrybowania mojego kanału, jak również zapraszam na Instagram, link jest pod filmem. I na dzisiaj to byłoby na tyle. Trzymajcie się i do zobaczenia na kolejnej recenzji.